Jako ostatnia i za chwilę start. Konie ruszyły. Dobry, równy start. Ostatnia Asian Sky ruszyła. Z tyłu również także i Pop de Loire. Tymczasem tam jest walka o prowadzenie. Tempo dyktuje Mary Elizabeth. Mary Elizabeth jest pierwsza, 1800 metrów przed celownikiem. Pilnuje jej tutaj od polem galopuje Night Tornado. Dalej na trzeciej pozycji Time Master, to jest czołówka. Dalej galopuje Sijet. Pozostałe konie. Z tyłu na ostatniej pozycji Asian Sky i z tyłu również galopuje i Pop de Loire, ale już zbliżył się tutaj do stawki. Tempo niezłe, 32 sekundy pokonały pierwsze 500 metrów. Teraz mają 1300 metrów jeszcze do celownika. I zdecydowanie pierwsza jest Mary Elizabeth. Na drugiej pozycji Night Tornado. Na trzeciej Time Master. Dalej od pola Night Thunder. Przy kanacie Sijet. Dalej lekko idący Petit. Za nimi Pop de Loire. Za tym ogierem Nemesis i stawkę zamyka Asian Sky, która już idzie w mocnym posyle. Konie zbliżają się do pół zakrętu. Nie oddaje prowadzenia Mary Elizabeth. Dalej na drugiej pozycji cały czas pilnujący ją Night Tornado. Blisko jest Night Thunder, Time Master przy wewnętrznej od pola Petit. I dalej jeszcze Sijet, to jest czołówka. Z tyłu galopują Asian Sky i z tyłu również i Pop de Loire. Tymczasem na prostą wyprowadza lekko Night Tornado. Mary Elizabeth już osłabła. Będzie próbował zaatakować go Night Thunder. Night Tornado, ale on lekko galopuje ten koń. Na drugim miejscu Night Thunder. Tymczasem od pola tutaj finiszuje Nemesis kapitalnie. Night Thunder, Night Tornado, Nemesis. Night Tornado, Nemesis. Te dwa konie walczą o zwycięstwo. Night Tornado zbliża się do niego Nemesis. Jeszcze 150 metrów. Night Tornado broni się przed atakiem klaczy. Wygrywa ten wyścig. Night Tornado, druga Nemesis, trzeci Night Thunder, czwarty kończy Sijet, piąty i Pop de Loire.